Sędzią w pojedynku będzie Mateusz Królewski.
I startujemy. Czwarta walka, rozpoczęcie pojedynku gali S C F trzy. Próba prawego sierpowego ze strony Szczygła. Kontruje Konrad Bronkowski prawym low kickiem bezpośrednio na udo swojego przeciwnika. Zawodnicy na razie się czytają, szukają swoich słabych punktów. Mocny prawy low kick w wykonaniu Bronkowskiego, miejscowego zawodnika M M A Solo Team. Bardzo mocna próba prawego sierpa zakończona middle kickiem. Widać, że obydwóch zawodników idzie do pewnego mocnego uderzenia, aby wyjaśnić poprzednią możliwość starcia, która była jakieś trzy lata temu. Widać, że Konrad nabija te prawe low kicki, które prędzej czy później no, mogą uszkodzić i wykluczyć nogę Piotrka Szczygła. Konrad stara się swojego przeciwnika gdzieś tam ulokować pod siatką. Piotrek jednak sprytnie gdzieś tam ucieka tym prawym low kickiem. E, też kontruje i znowu mocny middle kick w wykonaniu Bronkowskiego i kontra Szczygła low kickiem na udo Konrada Bronkowskiego i widzimy zachwianie ze strony Piotrka Szczygła. Na szczęście w porę wszedł w nogi Konrada Bronkowskiego, starając się go sprowadzić do parteru. No, Konrad Bronkowski mocnymi uderzeniami z góry stara się uderzać w szczękę swojego przeciwnika. Piotrek Szczygieł mocno trzyma zaciśniętą klamrę na prawej nodze Konrada Bronkowskiego. I próba dojścia za plecy w wykonaniu Bronkowskiego. Jest to taka pozycja przy siatce zawodników uniemożliwia pewny wachlarz umiejętności, które zawodnicy mają. I mocne prawe sierpowe w wykonaniu Bronkowskiego i próba podcięcia swojego i sprowadza swojego rywala do parteru. Mamy uderzenia za pleców od pozycji żółwia i mamy przerwany pojedynek. Bronkowski notuje kolejne zwycięstwo, nie pozwalając Piotrkowi rozwinąć swoich umiejętności. Przy oficjalny werdykt.
Przez T K O w pierwszej rundzie zwycięża Konrad Bronkowski!
I wielkie, wielkie gratulacje. Kolejny złoty puchar.